Hej, z tej strony Zuzia i to jest czwarty odcinek, kiedy nagrywam, przepraszam, ale muszę sprawdzić i założyłam sobie konto i to jest takie moje drugie konto. <clears throat> Z dziewiątym levelem, też jestem VIP-em. Napiszę, że tutaj też nagrywam. No. Nagrywam do YouTube. I wstawię jeszcze buźkę. No i z tym mega, mega prezenty na MSP. To nie wiem, czy w piątym odcinku. Nie wiadomo, kiedy to będzie jeszcze, ale na pewno nie w piątym odcinku. Jak mi dacie prezenty, albo nie dacie mi w ogóle prezentów, to w ogóle nie będzie. A jak dacie mi, że chociaż na jutro się wyrobiło, to będą w piątym odcinku. Możecie mi nawet dzisiaj dawać prezenty. To jest w skarbonce mojej. <clears throat> A, i na tym koncie otworzymy, bo bić chcę 10 level. Tu możecie mnie zapraszać, bo to moje drugie konto, żeby zapraszać mnie na to, jak mi się skończy limit, to na tym mnie będziecie zapraszać. W tym koncie zrobimy miasto filmów, czyli klub nasz, <clears throat> na którym można wchodzić kluby i stworzymy klub swój. Stwórz klub dla VIP-ów tylko, a ja jestem VIP-em. Nazwa klubu. Po przerwie wymyślę. Będzie u was przerwa, a u mnie ja wymyślę. Dobra, już jestem. Cool Klub. Kategoria moda. <clears throat> Albo filmy. Moda niech będzie, dobra. Dobra. Cool.
O, dobra, jesteśmy w naszym klubie. Dzisiaj to będziemy tylko na tym koncie grać i na tym. Muszę zdać sobie. A pozdrawiam wszystkie osoby, które tutaj są i na tym koncie też. Pozdrawiam Martina 5567, Emostar 610, Kotki 7, oj, 77777, tą i tą, bo nie chcę mi się czytać. Tu dam prezent. Dam ci to. Pierwsze lepsze. A tu damy autograf. Bo chcę być level. Tym klubem potem się zajmiemy. Zajmować się. Najważniejszy jest te osoby. To jest najważniejsze. Dobra. Stąd jest najważniejszy klub. O, to nasz klub. Dołączymy się. O, ten klub jest najważniejszy.
Klub Duni. Klub Duni 610. Jak widzimy, to jest świąteczny motyw. Tło. Ja. Członkowie. Jedną osobę losuję. Uda. Dam jej prezent. Ale okej. Z listy życzeń. Bo nie ma. Hashtag LZ. E, L M. Nie ma listy życzeń. <clears throat> Więc tej kolejnej sobie dam. Tej VIP 1Z. Mam duże lagi, więc po przerwie się widzimy u niej w profilu. <clears throat> Jak widzimy, ma 5 rzeczy na liście życzeń. Dam ci może. A taką spódniczkę. Może buty mi się bardzo podobały, więc buciki ci kupię. Ok. Okej. Nie masz żadnych włosów, ja bym ci kupiła włosy. Nie damy sobie autograf. Hashtag. Hashtag LM to mój hashtag i wbijajcie do mojego klubu. Dobra, za 2 minuty muszę dać.
Będę kończyć. Łapkujcie, subskrybujcie i wbijajcie do mojego klubu, bo w następnym odcinku może być mega prezenty. I wchodźcie do mojego klubu, klub Luni 610. Będę kończyć. Pa, zaraz. Więc łapkujcie, subskrybujcie i pa.